<laughs>
Witam wszystkich. Z tej strony Alloc.
Halo?
A to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście i witamy wszystkich serdecznie. Jest ze mną tutaj Spajki
Hej, hej, hej.
i Końmarek.
Cześć!
I jest jeszcze głosowo Duszek.
Cześć, witam.
Iwan. Iwan Groźny, Iwan Dragon, czy, czy jak mu tam?
No i
Iwan.
Iwan.
jakiś tam.
No.
Ma.
Jest Sobon.
Dzień dobry.
No i jestem ja.
A raczej, a raczej
<laughs>
Ale ty się nie liczysz.
dobry wieczór.
Alloc, po, powiedz mi, w czym może być problem, jeśli mody te posiadam, a nie, a nie działają mi po prostu na multiplayerze?
Słucham. Operatorzy gry.
Bo w- teraz widzę, że na przykład ten Pottinger, którego nie miałem, wkleiłem w moc, mam zamienię pliki, na, czyli tak jakbym miał to, ale nie wiem.
No zamień pliki.
Ale nie masz.
Ale nie mam.
Nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi.
To będzie masakryczne koszenie.
No dlatego ja wsiadam na konia i zapieprzam.
Kup sobie konia i tyle.
Odwal się od konia już.
Zostaw to.
Ale konie... Ale konie są zajebiste.
Ale zostaw już to od tego. Zostaw tego konia.
Ludzie, piszcie komentarze, bo Alloc musi zarobić na operację psychiatryczną dla Mary.
No.
Dla Mary.
Operację psychiatryczną.
Bo ja mu nic innego nie pomoże.
Tylko nie wiem, czy jakiś lekarz się tego podejmie.
A nie neurologiczną?
Nie. Weźmiemy łopatę, szpadę, zakopiemy, więc...
Urologiczną. Ten znowu się dusi.
I to się gorzej dusi od duszka.
On się, on się topi, nie?
To się znowu dusi.
<laughs> A kto się dusi? Powiesz mi to.
Na pewno nie ja.
Koń zaatakował.
Alo, jak ty to kosisz?
Co ty chcesz, marudzisz, kurwa?
Jak ja to mam prasować? To jest nieprofesjonalnie.
No po ludzku.
Gościu, trzeba było umieć siać, a nie marudzić teraz.
Konia prasuj.
Ale ja dobrze posiałem.
Tak, ty posiałeś. Siała baba mak.
Nacisnę.
Nie wiedziała jak.
Dziadek wiedział, nie powiedział i to było to.
Aha.
Mam trzydzieści pingu.
Patataj, patataj.
Ej, ej, co by...
Stratataj, stratataj, stratataj.
Ej, chodźcie, zainstaluję L S-a na laptopie i wbiję kiedyś do gry. Zobaczymy, jak to było, jak miałem po trzydzieści tysięcy pingu.
Pan.
Ja gram teraz na laptopie i mam trzydzieści pingu.
Szpajki, to nie było nic fajnego.
A. Nie leć tam! Nie leć tam, Belko! No gdzie?
Bajki, człowiek gadający z belkami.
<laughs> No właśnie, miałem to powiedzieć, nie?
To on.
<laughs>
Już przyjaciół szuka, nie?
Czego?
Robinson Crusoe.
No. Ej, kapujecie, że za trzydzieści
To on.
Czego?
pięć subów będę miał tysiąc?
Fajnie. I tak nie dostaniesz kanału.
Człowieku, to jeszcze trzydzieści pięć dni.
No, nie, dzisiaj przybyło pięć subów.
O kurde, to kumulacja.
No, Marcin, mów.
Sobon,
Co?
ten koń to twój?
No.
A sprzedasz mi go?
Nie.
No bo on jest taki zajebisty.
Jaki koń znowu?
Ja se, ja se go na tapetę ustawię, o.
Odwal się od konia!
O jakim koniu chodzi, bo ja nie wiem.
Ja sobie go na tapetę ustawię.
O takim, co wykorzystują go.
Stary, Marek, Marek, se zrób, z, wydrukuj to zdjęcie, nie, wywołaj i zaniesiesz je do psychiatry
A, pierdzielaj. No.
I podwieź się na łóżku.
pokazać.
No.
Ko.
Dlaczego jesteś chory?
Tak jak moja baba od tego? Od geografii? Chłopie, coś tam pieprzy, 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 nagle jakiś coś pieprzy, nie? Pokazuje, żyrafa!
A ja wolę konie.
Kuń Rafał.
Chuj, Rafał.
To tak jak ci kanar podchodzi i mówi, bilecik poproszę, a ty mówisz trąbka. Jaka trąbka?
Nie mam.
Jaki bilet?
A ty...
O co panu chodzi?
Gdzie ty jedziesz?
No, sam już nie mam co kosić.
O co?
A, fajnie.
<clears throat>
O co panu chodzi? Jaki bilet?
Jezu, jak mną miota.
Przecież to bezpłatna komunikacja jest. No proszę pana, o co panu chodzi?
No.
Alloc, ja składam skargę.
No, ty znowu, no.
Na konia?
Co? Koń cię kopnął.
Ze względu na to, że nad traktorem nie mam panowania, nad koniem to mam taką, takie panowanie, że...
To zaś koń.
Ja.
Bo ty jesteś, bo ty z koniem to masz jak w awatarze, wiesz?
Gumą po plecach i rzucą.
Ty się z nim łączysz przez taki, taki, taki bat.
Jest taką myszkę.
Ogonami się łączycie.
<laughs> Ojej, jaki byś musiał mieć rozmiar do konia.
Fajnie się tam bawią.
Hopie. X X L.
On się dusi.
Respirator, kuźwa, znowu.
No a duszek pożycz mu.
Ja nie mam już, jest już wi-, wi-, limit wyczerpany.
Tak.
O!
Wy, wyssał go.
Serio? A zaraz będzie...
Sam go zepsuł się.
A zaraz będzie, wiesz, nie?
Dajcie mu konia, bo się zadusi.
<laughs>
Szkoda konia.
Jo, on sobie powinien to zdjęcie wydrukować i powiesić przed monitorem, nie?
Ale jaki koń?
Nad
No
No taki
łóżkiem.
koń!
koń realny, no że siadasz na koniu i zapierdalasz.
Jeszcze tyłem.
Cztery kopytka i ogon i heja.
Ja nie wiem, o co chodzi, bo ja przyszłem później.
Alloc, może się chcesz wypróżnić.
Spajki, nie wiesz, jak koń wygląda?
Nie wiem.
No Spajki nie wie, jak koń wygląda, no bo on...
Ale nie wiem, bo przyszłem później na T S A i nie wiem, o co chodzi.
Spajki, masz poważny problem.
No, do psychiatry muszę iść, więc łapka w górę i do mnie na kanał, żebym zarobił.
Spajki, ja mam dla ciebie propozycję. Przyjdź do mnie na lekcję, to ja ci wytłumaczę, co to są konie.
Pajki, ale bez konia to nie nastukasz tych śrubów.
<laughs>
Jasne. Ten konia muszę, muszę znaleźć w tym...
Ej, patrz! Jak przycisnąłem słomą zboże, to zboże zniknęło.
Co?
Widzisz to? No Marek, no co ty tworzysz?
No przyjeżdżam.
Nie.
No graj realnie, to, tu, tutaj gramy realnie, tak?
A tu...
Właśnie, a było powiedziane, kto nie
No.
A tutaj realnie.
gra realnie, już z nim nie nagrywasz.
No.
A to tutaj gramy realnie. Aha, to na lesie tylko nie gramy realnie.
No.
Dobra, dobra. Na lesie to dopiero się działo.
<laughs>
Nagrywaliście las dzisiaj?
No.
Ej, no serio, ty, aż skręcę specjalnie, żeby zobaczyć, czy to prawda.
A co?
Nie, no kurczę.
To prawda.
To co tam się stało?
A co ci się dzieje?
No bo tak idealnie wygląda, jakby ta słoma przykryła zboże.
No to zła kobieta była.
A może jakiś lag był albo jakiś błąd mapy. Ta mapa dużo błędów trochę ma.
A tutaj tak się nie stało, nie wiem. No dobra, nieważne.
Dobra, panie koś.
Alok jakby...
A co ty już, Marek, ty już skultywowałeś wszystko?
A ty masz pole czternaście.
No raczej przecież ja jak konia zapnę, no to tak zapieprzę, że hop.
Może.
Zależy w co zapniesz.
Ten zaś z tym koniem.
Już odpuść temu koniowi, no.
Spajk.
Jaki typ? Gdzieś ty jeździsz?
Marek, uspokój się, ty stój w miejscu. No bo dobra, podjedź tu, wysypię ci i będziesz miał spokój.
To czekaj, bo mi spajki zawadza.
No to przepuść go, niech on se spajki przejedzie i dopiero podjedź.
Tok myślenia wiewiórki.
Wszystkiego trzeba cię uczyć.
Gdzie on jeździ, kurde, ja mu zaraz lutnę.
Co zrobisz?
Lutnę.
Nie lutuj spajki, bo jak ty zrobisz lut, to żaden kabel nie będzie działał.
<laughs> Jasne. O, jak mnie miota.
Jak szatan.
Miotan jak szatan.
Jak szatan.
Mną to może miotać.
Jasne.
Pytanie, z kim Magda robi co?
Konie.
Koniem.
Konie kradzi, kradnie.
Z Markiem.
Nie. <laughs>
Znowu się kurwa duszę.
B M W. W M W.
W M W.
Nie B M W, to W M W.
W M W. To jest gorsza wersja.
<laughs> Nie!
Z silni- z silnikiem malucha.
Weź! Baba od muzyki w szóstej klasie miała takie te inicjały B M W.
No, no.
Serio.
Pan i władca polskich świń.
Dobrze, że ją ten, bo firma B M W nie oskarżyła.
Passat kombi T D I.
<laughs> Potem ci powiem, <laughs> Spike, jak się nazywała.
No, no bo lepiej nie ujawniać osob, bo...
No nie.
No bo jest...
No nie, ja was tutaj muszę nadzorować, to to.
No, a może powiemy, jak Marek ma na imię, gdzie mieszka i takie
Tak.
Marek,
rzeczy.
Jo.
Marek, mam do ciebie zapytanie, żebyś już skończył z tym tematem o koniu, to ja mam do ciebie pytanie.
Marcin J. Marcin J.
Tak.
Skąd ci się wzięło to Mark zero siedem dwadzieścia dwa?
O, od konia.
Szczerze? Szczerze to ten, to ten, y, ten,
Nie, skłamnie.
Nie skłamnie.
ten, ten tego, y, szczerze to ten, yy, nie wiem, jakoś tak wymyśliłem sobie to kiedyś i potem dawałem to do każdej gry, se ten nick i jakoś tak się przyjęło.
Ale to tak sobie wymyśliłeś?
No, a później były wszystkie...
No.
I Marka wymyśliłeś
Dobra.
A ja...
i zero siedem dwadzieścia dwa też sobie wymyśliłeś?
A teraz...
No.
Ty psychopato.
A ja wiem dlaczego.
A potem ten, a po, znaczy
Ja chyba wiem, czemu zero siedem dwadzieścia dwa.
siedem, siedem lat.
to, to zero siedem, nie, to zero siedem dwa.
zero siedem miesiąc, a dzień dwudziesty drugi.
siedem lat siedział za paragraf dwadzieścia dwa.
siedem lat na dwadzieścia dwa konie.
No.
Sobon, masz rację, masz rację.
Co siódmy... <coughs> Co?
Co siódmy rok siedzi w więzieniu.
<laughs>
<laughs>
Nie, skąd, to, skąd te liczby, co?
Jo.
To bo nie słyszałem.
E, data urodzenia zero siódmy miesiąc, dwudziesty drugi dzień.
Ciut, ciut.
Nie, dwudziesty drugi to rok.
Wow, to ty... No. <laughs> Tylko tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi.
<laughs> Jeszcze go nie ma.
Dobra, a teraz pytanie za sto pięćdziesiąt złotych. Kto ma pożyczyć sto pięćdziesiąt złotych?
Nie mam.
Ja.
Mam, ale nie dam.
Bo mi się wi-,
Weź mi pożycz.
Na kunia zbiru.
mi się whisky skończyło.
Na kuja zbierę. Bo sobą albo nie chcę dać.
A, a no.
Na procent czterdzieści powyżej.
Ej, właśnie, muszę wejść na Allegro, po ile chodzą konie.
I belek będzie więcej niż ostatnio.
O kurwa.
<laughs> Chcesz, mogę ci go sprzedać. siedem i pół tysiąca jest twój.
Nie wiem, czy na Allegro można handlować końmi, ale można na O L X-ie są.
Można. Można.
O L X? Dobra, to zaraz wchodzimy. Wchodzę.
Chłopie,
Spajki, czemu wyszedłeś?
O L X.
dziewięć tysięcy.
Co?
Spajki.
Oho.
O, Spike, jaka szkoda
Dropet.
Dobra, Spajki go już zaraz wyrzuci, więc Marek, wsiadaj.
wyszedł.
User in your channel timed out.
No.
No, no, ja tu zaraz będę nadzorował prasowanie.
Właśnie o tym była mowa.
Hamuluj.
Przynajmniej będziesz miał co robić.
<laughs> Ale i tak bym z koniem lepiej to prasował.
Trzy słodki.
E, Padorze, chcesz łogra zimnokrwistego?
Czekaj, bo ja muszę na O L X wejść, żeby sobie sprawdzić cenowo, po ile chodzą.
Jak chcesz takiego jak mój, jak
Najlepiej to Araba.
Ty, Marek, prasuj, a nie na O L X-y wchodzisz.
chcesz takiego jak mój, dwanaście tysięcy.
No chwilę, tylko sobie ten konia wpiszę, nie?
pięć osiemset. Chcesz tego, co ja mam, ja?
Czekaj, bo to trzeba tutaj jakoś wejść, żeby wyszukało.
Jak chcesz tego, co ja mam, to dawaj dwanaście.
Tutaj. Czekaj, bo ja nie widzę, gdzie jadę.
dwanaście tysięcy jest twój, chłopie.
No dwanaście tysięcy za konia chyba cię posrało.
No, za tego, co ja mam, to tak.
Za te frędzle chyba przy, ma przy głowie.
No nie za te frędzle. Za te medale, co ma.
Jakie zaś medale?
Zasranie na odległość.
<laughs> Za przedskoki na, na zaskoki na talokiem.
Aha.
No mnie to lepiej przeskoczyć niż obejść dookoła.
Hamuluj!
No jakby tak na ciebie to na coś spadło, to ciekawe, nie wiem, czy byś był zadowolony.
Pewnie.
Trup na miejscu.
Człowieku, tonę to moja jedna ręka waży.
O! Fajnie, fajnie.
Jaki dzisiaj jest dzień? A, wtorek.
Dziś jest
Wtorek.
Yy, wtorek.
wtorek. Dniem dwudziestego szóstego pierwszego dwa tysiące szesnastego ogłaszam wszem i wobec.
Tracę rachubę. Jutro, jutro w końcu, jutro w końcu pierwszy, pierwszy jeden dzień od dwóch tygodni będę miał wolny, bez żadnych zaliczeń, wolny od budy, nic, kompletnie mam labę totalną.
I jutro i tak nie będziemy nagrywać.
Czemu?
Czemu?
Znaczy rano z rana. Południe.
I właśnie, Duszek, bo ty jesteś, ty masz wolne, nie?
Duszek, to, że masz...
No.
No już do niedzieli.
No to może jutro byśmy właśnie jakoś tak z rana, bo mi się z rana ostatnio mam jakąś taką wenę, a nigdy nikogo nie ma. A w sumie mam do nagrywania coś, co byśmy mogli we dwóch.
Jestem od dwóch tygodni, ty idioto.
Elegancio, hopie.
Alloc, Alloc.
Słucham.
Od piętnastego lutego...
Łomatko! A się zagapiłem, patrzyłem na telefon i się zagapiłem i przejechałem przez zboże.
Od piętnastego lutego to może nie, może trochę później.
Od piętnastego lutego to ja z sobą, to my tutaj będziemy rządzić, bo my mamy ferie wtedy.
Ja wolnego nie mam, muszę robić.
No to ja mam ferie.
Przynajmniej będzie wypłata. Cztery stówy i kij.
No allo, gdzie ty jedziesz? Chłopie, chłopie, chłopie.
No bo ciężkie hamulce ma ten traktor.
Duszek, ty coś dostajesz za praktyki?
Nie, nic.
Spierdol.
No bo, no bo to trzeba mnie zatrudnić.
<laughs> Ten zaś o tych konia.
Ej, ale ja bym sobie zrobił taki sezon z koniami. Bo jest taka mapa, gdzie są konie.
Ty se zrób konia na czole.
O cię, bracie.
Brr.
Po to tak, po to tak.
Brrr, szalony. Na co? Piśta wio.
Pojebawszy, pojebawszy.
Jo, ty, chce, ty chcesz koniem jeździć, a wiesz jak się koniem skręcą?
No trzeba go tak szarpnąć.
To szarpnąć.
Za jaja.
W lewy pośladek i, i idzie w prawo.
Jak szarpniesz za lewe, to skręcą w lewo.
<laughs> Ja, to się musisz nauczyć jak się do konia godo.
A jak go szarpniesz, a jak go szarpniesz za oba, to awaryjne włączę.
<laughs>
<laughs>
Dzie- dzięki za lekcję.
Spoko.
Hopie. Nie. Hetta wiśta wio.
Czułem, że tego potrzebowałeś.
Oj, to bardzo, bardzo.
Hetta wiśta na
Ja widzę, ja widzę Marusia, jak on to robi.
Kaszlak. Kaszlak.
Maruś biedny.
No i sobie pomyśl, podchodzi do konia <laughs> i jak tu go odpalić?
Kaszlak.
No! Węgla mu do, do, dorzuca pod spód.
Za, za jaja dostanie.
Pod polo.
A gdzie kluczyk, kluczyk przekręca?
Będzie. W dupie.
<laughs> No nie wydaje mi się.
No taką marchewkę wsadzasz i przekręcasz.
Nie no, do ucha mu wkłada. Jak wsiada na niego, to do ucha, nie?
A jak, a jak ściągnie wóz, to do dupy.
A jak ma immobi-, a jak ma ko-, a jak koń ma immobilizer?
<laughs>
Jak co?
Immobilizer.
Ha?
To zbliżeniowo jak kartą.
To, to musi jeszcze za lewe złapać. Ucho.
<laughs>
To zbliżeniowo jak tam.
Centralny zamek i już.
<laughs>
Człowieku, klim-, klimatyzacja.
I
Szyberdach.
Chłopie, C D, D
pomacha
W sumie
V D.
uszami albo grzywą.
to dach panoramiczny, taki jak w moim Peugeocie.
Masz Peugeocie tak panoramiczne?
Uuu.
Masz jeszcze Peugeota?
No człowieku. Mam.
To, to taka burżuazja.
<laughs> Panie.
Burżuazja.
A ciekawe, gdzie on Alusie założy, ty.
Burżu, burżuaz. Słucham?
Ciekawe, gdzie on za Al- Alusie założy.
Jakie Alusie?
Nie założę, bo go nie...
Alusie mam też.
Alu felgi. Masz?
No mam, no a co?
Jakie? Siedem... Siedemnastki?
Ale chodzi mi o konia, nie o Peugeota.
A chyba siedemnastki. Albo, sze-, albo szesnastki, albo siedemnastki, już nie pamiętam.
Wiesz, ja, ja konia mam takiego stuningowanego, wiesz, nie byle jakie pod frędzelki, wiesz.
<laughs> No przepraszam bardzo.
No ten jego koń to też ma alusy przecież, a aluminiowe podkowy ma.
Ogon, ogon podwieszony robi jako spoiler, nie?
No. Chłopie ze złotymi końcówkami.
No a jak, ja byle czym nie jeżdżę.
Złote digidongi.
No.
<laughs>
A nitro gdzie?
Digi dongi. Nie, Markowi nikt nie do konia i mu byka sprzedadzą, żeby na byku jeździł.
Marek, ty to omijaki pozbieraj. W ogóle ja nie wiem jak to, nie wiem kto to siał to pole, nie?
Oczywiście.
Ale to jest po prostu epicko zasiane, nie?
No gorzej to nie mogło być posiane.
Tu jakieś kępy innego zboża, Boże słodki.
<laughs>
No powiem tak, mnie nie było, to od razu źle też.
Odezwał się
No
A ja
koniorwał.
jak ciebie nie było, a twojego konia zaprzęgli, to się wścik i loto po polu jak ze sraczką i tak porobił, no.
powiem tak, spacer to nasz porządek zrobił.
I było hetta wyśta i nazwo.
No bo do niego trzeba mieć refleks. Refleks czy jakoś tak.
Refleks trzeba mieć? Ty.
Refleks.
Refleks.
Reflux.
Ale jeszcze awaryjne włączył i po polu zapierdzielał.
No. Nie no, na ręcznym, wiesz? Tylne kola, tylne, tylne giry sobie zatrzymał, te kopyta.
Na ręcznym ja to po...
I ciśnie tam.
A przed nimi rył, kur...
Hmm.
O panie!
Nie piesz, bo jest tak
To coś, coś, coś się stało?
podkowy, kuźwa.
A dobra, jadę dalej.
Kuniowi dupę urwało.
<laughs>
Teraz też porządna podkowa, to dwie stówy musisz dać.
Ile?
Dwie stówy!
Chyba ciekawo.
Panie, a jak, a, a, a jak chcesz alusy, to jeszcze więcej.
A, a gdzie jeszcze wywazanie?
Ty, kto ma echo?
O panie, ja to z bank... Ja tu, ja przy...
I to...
Radko z Bogdańca.
Ale to masz takie te podkowy takie z dupy wyciągnięte, pospawane.
Ja wiesz, ja takie muszę mieć nie byle jakie, żeby to drift robiło i to wiesz.
Jo, to pięć stów za jedna.
To to trzeba pomalować, to, to wszystko to, to kosztuje.
To musi być pomalowane farbą amelinową.
No chyba że ameliniowy.
A gwoździe chcesz jakie? Szóstki, piątki czy czwórki?
Yy, siódemki.
Piętnastki.
<laughs> Oho, chłopie, to będziemy miał jeszcze łańcuchy na zima.
To już prokurator nie sięga.
Piętnastki, tak żeby mu do kolan doszły.
A ktoś... O, poszedł, Krzysiu se poszedł, Maniek poszedł.
A koń został.
No, a koń został.
Koń, koń bez pana nie idzie.
Nagrali odcinek i poszli.
Jak nie?
Beze mnie nigdzie nie idzie.
To jeszcze chyba żeś mało w życiu widział.
No Marek, no co ty tworzysz, no?
No, no, no ten...
Przyzwyczaj się, że to jest traktor, a nie koń, kurwa.
Brrr, jeszcze mu prrr pada. Jo, zaraz to będzie, uuu, na co?
On, on jak chce zahamować traktorem, to on za kierownicę ciągnie, nie?
Jo, to nie są lejce, chłopie.
Mu się kierunkowskazy, światła, wszystko mu się włącza wtedy.
Respirator, kurwa.
<laughs> Topi się.
Ja, ja się martwię o jego zdrowie.
Ja pierdzielę.
Skurczybyk. On jakby miał, kurwa, wieczną czkawkę, nie?
No to ucha nawet nie odchował.
Ej, bo to jest takie...
Ej, no, współczuję widzom.
Dzięki.
Nie no, ca całe słuchawki mi spadły.
<laughs> Nie no, słuchaj, takie, takie kurwa, yy, takie coś, no to
O, stary.
Takiego odcinka jeszcze nie było.
Nie, ale ten, ten odcinek z lasu, co dzisiaj nagraliśmy, wrzucę jutro i go podpiszę Beka z Marka, nie?
No bo wiesz, yy, ja, ja jestem to od razu.
Beka z Marusia, z Marusia.
chyba z konia.
Beka z Marusia napiszę. Poczekajcie, aż sobie zapiszę tutaj na kartce, że Beka
Marusia, Marusia, Maja, Maja, Marusia, Marusia,
z Marusia.
Duszek, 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 duszek.
Marusia, Maja. Co?
Widzowie cię prosili, tak?
Nie jest mnie prosili.
Ale pisali, że twoje śpiewanie to nie śpiewanie, tylko wycie, tak?
Nie, tam niektórzy śpiewali, że Duszek ładnie śpiewa.
No, jakby kot skrobał po tablicy. Dobra.
Ta, także
Kończymy ten
A mogę teraz się
puszczamy ich
odcinek.
zapytać,
Do
zdanie, nie śpiewaj.
jak to wyjdzie rżenie konia?
następnego. Trzymajcie się, cześć.
Na razie.
Ja czym się będę...
Cześć!
Siema!